No, za 5 tygodni będę jechał na urlop wakacyjny, na 3 tygodnie. Troszkę mi się tam popierdzieliły pewne sytuacje, bo jedziemy do Rywala na tydzień i miały z nami jechać córka moja, ta starsza, i córka Gosi. Okazało się, że moja córka nie dostała urlopu. Kiedy o ten urlop ubiegała się już, ja nie wiem, chyba ze 3 miesiące temu. Cały czas ją zwodzili, że nie teraz, że to im trzeba bliżej terminu. No i co? Wczoraj dzwoni, mówi, tato, nie dostanę urlopu. Okazuje się, że jej tam koleżanka, która z nią współpracuje, ma jakieś badania lekarskie w tym czasie, jakieś onkologiczne. I się nie zgodzili na to, żeby, a tam w ogóle 3 dziewczyny pracują, żeby trzecia dziewczyna sama pracowała przez tydzień czasu, nie? No i co? Zuzia, bo tak córka moja ma na imię, dzwoniła do swojej firmy, do tej całego biura i mówi, no słuchajcie, no ale kurde, już wy nie pamiętacie, jak było, bo tam się jedna zwolniła, znaczy jedna przeszła na chorobowe, bo w ciąży jest. I się pyta, czy wy nie pamiętacie, że ja pracowałem sama przez miesiąc, przez 2 miesiące robiła, kiedy właśnie ta była na chorobowym, ale to nas nie interesuje, co było kiedyś, ty musisz, nie możesz jechać na ten urlop. No normalnie im jej szlag trafił w ogóle, aż się ręce załamują, ja nie wiem, co to takie traktowanie polskich w tych firmach małych. To jest, słuchajcie, ona pracuje w takim małym sklepie monopolowym, to jest sieć sklepów monopolowych X. Ona chyba tam zachodniopomorskie obsługuje i lubuskie, z tego co ja pamiętam, jak mi Zuzia opowiadała. Była taka sytuacja jeszcze niedawno, że tam 3 dziewczyny pracowała, jedna narobiła manka. Kradła normalnie towar, kasę i to było udowodnione. Chcieli obciążyć wszystkie 3. Nie pamiętam, ile tego tam naginęło, to 2000 złotych? Chyba zdaje się, w bardzo krótkim okresie czasu. No to jakaś tam koordynatorka przyjechała, powiedziała, że mają wszystkie oddawać porówno. No to Zuzia i taka właśnie, co z nimi pracowała, porzuciły wypowiedzenie od razu. To dyrektor potrafił wtedy prosić Zuzię, żeby wróciła do pracy, no bo oni nie mogą pozwolić sobie na zamknięcie sklepu. A taki kurde normalnie, ja czasami mówię, tak często są tutaj wypowiedzi podawane, że o, dajecie się wykorzystywać w tej Holandii przez tę agencję pracy tymczasowej. Ja mówię, że Polska jest strasznym prywaciarskim jeszcze krajem. Cały czas to powtarzam i ja też miałem przeboje tam w swoich czasach. Znowu Madzia, czyli córka Gosi, tutaj czekała na pracę. Czekała, czekała, w końcu zdecydowała się, że jedzie do Polski. No miała tam pojechać na trochę, ale wynajęła mieszkanie.
No i <laughs> próbuje zarobić na te mieszkanie i jeszcze sobie na życie. Najpierw no trochę siedziała bez pracy, później poszła na rozmowę do Żabki, to jej zaoferowali 11 zł na godzinę, zdaje się, że brutto. W drugiej jakiś chyba w Orlenie 12 zł, aż w końcu wróciła do pracy, którą wykonywała przed wyjazdem do Holandii, czyli takim, nie wiem, jakimś budce z kebabami pracuje w Żukowie. Chyba za 13 zł za godzinę. I ostatnio wysłała zdjęcie termometru, który tam jest powieszony w trakcie tych upałów, tam było 49 stopni w tej budce, nie? Super, fajne waruneczki. Ja już naprawdę wolę się tutaj gotować w tej szklarni. No i co, zdecydowała, że teraz, nie właśnie nie pamiętam kiedy, ale niedługo jedzie z jakąś koleżanką, studentką. Studentka jedzie sobie dorobić, no Magda też jedzie sobie zarobić tutaj do Holandii, no bo tam ciężko jest tak, jeżeli wiecie, nie ma się jakiegoś dobrego stanowiska. No a ja też, co, oj, ale się urwie zaraz. Dobra, poszedł. Mi się zbiera urlop płatny przez tydzień pracy, to jest tak właśnie, bo tu tygodniówki są wypłacane, tydzień pracy mam 3 godziny uzbierane, 3 godziny 50 minut za tydzień pracy. No i coś tak czuję, że akurat do urlopu może mi się jeden tydzień urlopu płatnego uzbiera, 2 tygodnie będzie bezpłatnego, ale nie szkodzi. Tutaj słuchajcie, nie ma problemu, ja zgłaszam urlop. Tutaj najpierw mówię, słuchajcie, chcę jechać wtedy i wtedy, a z dużym wyprzedzeniem. Do mojej agencji wysyłam, czyli do mojej zakładu pracy wysyłam maila z terminem. Jest zapotrzebowanie o urlop, wniosek o urlop, bo słowa mi zabrakło. No i oni mi ten urlop przyznają, wysyłają termin mailem tutaj do szefa, do szklarni. Jest wszystko załatwiane. Jeszcze nie miałem, słuchajcie, przez te lata nie miałem jeszcze nigdy odmówionego urlopu. Tym bardziej, że w tym okresie wakacyjnym, wiecie, większość jedzie, nie? Jakoś to trzeba podzielić. A tu się dają sobie radę, bo wtedy młodzież tutaj przychodzi, holenderska, i zbieranie robią. A reszta ekipy, które mają tutaj doświadczenie, tnie liście, tak jak ja właśnie tutaj buszuję w liściach, opuszcza, bo to są prace, które trzeba robić cały czas. Jak one zostaną zapuszczone, to wtedy jest wszystko w plecy i dziś jest sobota. Jest tutaj nas 4, tnie liście na średniej szklarni. Dwie osoby, dwóch młodych Holendrów obcina te puste trosy, takie jak to.
No i ten. Co tam jeszcze? A i trzy osoby opuszczają na dużej szklarni. No i robota sobie idzie fajnie. Lało dzisiaj niemiłosiernie, była taka zlewa, już dawno w takim deszczu nie jechałem, że normalnie czułem, jak mi się samochód ślizga na wodzie na autostradzie. Tam oczywiście nie rozpędzałem się, ale te 90 km na godzinę jechałem, czułem jak normalnie, kurczę, no może nie tracę przyczepności, ale dziwnie mi się jechało, dziwnie. Klin wodny się już tworzył chyba pod oponami. Dzisiaj pójdę do sklepu, do Jumbo, bo mam pieczywko sobie kupić. Zrobię tak trochę, wejdę z kamerą i zrobię taki materiał, jakie tam jest pieczywo, jakie ja jem pieczywo. A osoby, które tutaj mieszkają, pewno nie będą zainteresowane tym tematem, ale ktoś, kto będzie jechał, może akurat ten film oglądnie, polubi i wstawi subskrypcję swoją na mój kanał. Fajnie by było. Ja się powoli zbliżam na razie do 11 tysięcy, nie ma szału, ale powolutku, powolutku jakoś to się kula. A tam słychać, nie wiem, czy słyszy, czy kamera zbiera, słychać w tle jeszcze jeden Holender odkurza liście, właśnie te suche takie, odkurza liście, które leżą między rurkami. One tam już taka warstwa się dosyć spora zrobiła i to też trzeba systematycznie usuwać, bo potem jest problem właśnie z jeżdżeniem tymi wózkami po szynach. A, trzymajcie się. Do usłyszenia i do zobaczenia.